W tym nagraniu pokażę Ci kolejne zadanie, które pojawiło się na egzaminie próbnym ósmoklasisty z matematyki. A treść zadania jest taka. Łączny koszt zakupu dwóch książek o różnych tytułach wynosi osiemdziesiąt dwa złote. Do biblioteki zakupiono po pięć sztuk każdej z nich w promocyjnej cenie o dwadzieścia procent niższej. Koszt zakupu pierwszego tytułu wyniósł sto pięćdziesiąt dwa złote. Oblicz cenę każdej książek przed promocją, zapisz obliczenia. Ok. No i tak, oznaczyłem pierwszy tytuł, drugi tytuł, cena przed promocją, to co szukamy, X i Y. I teraz wiemy tak, że po pierwsze przed promocją cena pierwszego tytułu, jednej książki pierwszego tytułu i drugiej książki będącej książką drugiego tytułu, łącznie to było osiemdziesiąt dwa złote, tak? Dobrze, i wiemy, że kupiono pięć sztuk każdej i cena była promocyjna dwadzieścia procent, tak? Czyli przykładowo, jeżeli kupowaliśmy tą książkę pierwszą, no to zapłacono cenę pięciu książek, ale obniżono o dwadzieścia procent, tak? Czyli minus dwadzieścia procent razy cała cena, tak? I to się równało sto pięćdziesiąt dwa złote, tak? No dobrze, jak rozwiązać to zadanie? Najpierw wyliczymy tutaj z tej zależności pierwszej, z tego równania, ile kosztowała ta książka pierwsza przed promocją, oznaczona jako X, tak? I jak podstawimy tutaj pod X tą cenę, to wyliczymy, ile kosztowała ta druga książka przed promocją, tak? No dobrze, no to przepiszmy to równanie i zapiszmy to je następująco. pięć x minus i tak dwadzieścia procent, tak, no to jest dwadzieścia setnych, czyli jedna piąta, tak, pięć x minus, zamiast dwudziestu procent piszę jedna piąta razy pięć x, to się równa i zapiszę sto pięćdziesiąt dwa bez jednostki złoty. Napiszę jednostkę, jak będziemy mieli wynik równania, tak? Dobrze. No i teraz tak. Tutaj ładnie nam się skróci jeden, jeden, czyli mamy tak pięć x minus x to się równa sto pięćdziesiąt dwa. Po tej stronie możemy odjąć tak, bo pamiętamy, że jeżeli mamy tutaj minus x, to w domyśle tutaj jest minus, wiemy, tak jak mamy minus x, to to jest minus jeden razy x, tak? Czyli pięć minus jeden to będzie cztery, czyli po tej stronie mamy cztery x, tak? To się równa sto pięćdziesiąt dwa. Czyli de facto tu mamy cztery razy x, czyli musimy obustronnie podzielić przez ten współczynnik przy niewiadomej, czyli cztery.
No i tak, tu zostanie nam x, bo to było celem tego obustronnego działania, dzielenia przez cztery, a sto pięćdziesiąt dwa podzielić na cztery, no to tak, możemy raz policzyć, tak, że wyjdzie to trzydzieści osiem, a jeżeli nie jesteśmy w stanie policzyć w pamięci, to możemy pisemnie policzyć sto pięćdziesiąt dwa podzielić na cztery, zero, przeskakujemy dalej, trzy, minus dwanaście, trzy, tu przepisujemy dwa, w trzydziestce dwójce jest idealnie osiem, minus trzydzieści dwa, reszty zero, trzydzieści osiem, reszty zero, tak, czyli x to się równa trzydzieści osiem złotych, tak? Czyli mamy cena tej pierwszej książki przed promocją trzydzieści osiem złotych, tak? No i fajnie. No i teraz jak podstawimy ten x pod to równanie tutaj, no to będziemy mieli tak, już na razie bez, bez złotych, tak? Czyli powiedzmy trzydzieści osiem dodać y, to się równa osiemdziesiąt dwa. Czyli idealnie po prostu musimy obustronnie odjąć trzydzieści osiem, tak? Czyli y to będzie osiemdziesiąt dwa minus trzydzieści osiem. osiemdziesiąt dwa minus trzydzieści osiem to będzie czterdzieści cztery, czyli y to jest czterdzieści cztery. No i oczywiście jednostki to są złote, tak? Czyli cena drugiej książki przed promocją to było czterdzieści cztery złote, tak? No i możemy też sprawdzić szybko, tak jak będziemy mieli trochę czasu tak na egzaminie, czy to tu zsumować, tak trzydzieści osiem plus czterdzieści cztery rzeczywiście to jest osiemdziesiąt dwa, czy możemy tutaj podstawić pod to pierwotne równanie, tak, to trzydzieści osiem i sprawdzić, że rzeczywiście lewa strona równa się prawej stronie. Tak? Ok, jeżeli masz jakieś pytanie do tego zadania, do sposobu rozwiązania, to oczywiście pytaj, a jeżeli nie, zapraszam Ciebie do innych filmów na moim kanale.